Twoje zwycięstwo w turnieju czterech skoczni z dwa tysiące pierwszego roku spowodowało natychmiastowy i nagły wybuch Małyszomanii. Ty miałeś dopiero dwadzieścia trzy lata wtedy, a wokół ciebie nagle z dnia na dzień pojawiły się tłumy kibiców, mnóstwo dziennikarzy. Ciężko się było oswoić z taką sytuacją?
No ciężko było się oswoić przede wszystkim dlatego, że no, stało się coś takiego, że wręcz nie miałem prywatności. No, gdzie się nie pojawiłem, no to byłem rozpoznawalny, chciano ze mną zdjęcia robić, podpisy. E, często jak tam żona mówi, chodź pojedziemy na zakupy, no to oczywiście się dochodziło do tego, że żona robiła zakupy, a ja stałem przed centrum handlowym, czy tam gdzieś przed sklepem i robiłem <laughs> zdjęcia. Więc po wyjściu ze sklepu mówi, no znów żałuję, że cię tu wziąłem, bo i tak mi nic nie pomogłeś. No ale to był jakby wspaniały okres, ale też ciężki, jeśli chodzi o, o, o rodzinę, no bo w, w zasadzie nie szło się nigdzie poruszyć, żeby, żeby zaraz nie było jakiejś grupki ludzi koło nas. Ale no tak jak mówię, no to z perspektywy czasu też jest tak, że człowiek się do wszystkiego przyzwyczaja i, i z biegiem czasu już to nie było tak uciążliwe.
Przyzwyczaja się, ale z drugiej strony pewnie zdarzały się sytuacje, w których kibice, a także dziennikarze przekraczali pewne granice twojej cierpliwości.
No tak, na pewno tak jest, bo człowiek jest tylko człowiekiem i, i nie tylko, że popełnia błędy, ale również jakby ma swoją, swoją psychikę, ma swoją wytrzymałość. I oczywiście no, były takie sytuacje. Ja e, nigdy nie chciałem jakby e, impulsywnie czy jakby złośliwie komuś odpowiadać czy coś. Nawet był taki okres, jak już tego było tak dużo, to ja sobie gdzieś tam w głowie uświadomiłem, że muszę do tego na wesoło podejść. I była taka sytuacja nawet w Zakopanem, gdzie jedna pani dziennikarka się na mnie obraziła. Bo jak ona się mnie o coś pytała, to ja żartobliwie odpowiadałem. Albo na przykład przecząco, albo coś. Ale to było tak, że ja jestem dosyć takim, jeśli ktoś mnie zna, zresztą każdy z mojego otoczenia powie, że ja jestem strasznym takim żartoblisiem, że jak tylko coś, to jakiś kawał komuś zrobię albo coś. No i, i w pewnym momencie, jak już tego naprawdę był taki duży przesyt, a zazwyczaj jeśli to było podczas treningu czy zawodów, gdzie ja potrzebowałem się skoncentrować, no to często tak zwanie robiłem sobie jaja z tego i, no i gdzieś tam jak ona mi zadała pytanie, to ja odpowiedziałem jakoś przecząco, czy, czy na przykład e, zupełnie o czymś innym, no i ona się w końcu wkurzyła, no <laughs> i, i poszła, no mimo to, że tam gdzieś powiedziałem, że przepraszam, że to, że to były jaja, no to się strasznie obraziła i poszła. Także były takie sytuacje, ale nigdy nie było czegoś takiego, że ja bym jakoś agresywnie za, e, zareagował, czy, czy, czy powiedział wy i tak dalej, nie? Nie, raczej, raczej wiem, że to tak samo jest praca dziennikarzy, to jest, oni potrzebują to robić, tak samo jak ja potrzebuję spokoju, żeby iść i potrenować, tak samo oni, to jest ich chleb i potrzebują to robić, także starałem się raczej...
Czyli masz w sobie, masz w sobie dużo empatii i po prostu to rozumiesz.
Dokładnie, ale jeszcze przytoczę takie w, podczas turnieju czterech skoczni, jak wygrałem w Bischofshofen, Było tak, że mnóstwo oczywiście tych dziennikarzy, ja chyba z dwie godziny z tego wybiegu tam szłem, żeby zajść na górę, się przebrać przed ceremonią. I na koniec stał Espen Bredesen, znakomity skoczek norweski. I on mnie tak zaczepił i powiedział, że on wtedy był z norweską telewizją i powiedział, mówi, że tylko chce jedno zdanie. Pogratulował mi i powiedział, że jesteś mistrzem, ale będziesz jeszcze większym mistrzem, jak nauczysz się odmawiać. I to mi bardzo utkwiło w pamięci i gdzieś tam e, właśnie jak były takie sytuacje, że e, no po prostu nie mogłem, choćby ze względu na to, że e, miałem w tym momencie trening czy tak dalej, no to grzecznie odpowiadałem, nie, proszę później albo tak dalej. A wcześniej tego nie potrafiłem jakoś.
W mediach, w mediach głośno jest o sytuacji sprzed wielu lat. Mówi się, że był jeden natrętny dziennikarz, który wszedł do twojego domu i nie chciał wyjść, a ty schowałeś się w szafie. Czy ta sytuacja rzeczywiście się wydarzyła i czy ją pamiętasz?
Doskonale ją pamiętam, ale to było w dziewięćdziesiątym szóstym roku.
W dziewięćdziesiątym szóstym, czyli już po pierwszym zwycięstwie.
Tak, to było po, zaraz, tak, to było zaraz po, po Oslo. Jak, jak grałem w Oslo, to też właśnie tak było, że chwilowy był taki boom. Wszyscy dziennikarze chcieli ze mną jakiś wywiad zrobić. A to, że u nas dom zawsze był otwarty, my nigdy nie mieliśmy żadnej bramy, płotu, tylko każdy w zasadzie mógł wejść i to bezpośrednio do, do babci, do kuchni, gdzie, e, gdzie każdy w zasadzie mógł wejść i, i, i bezpośrednio tam, gdzie wszyscy przesiadywali, cała rodzina. No i jak ktoś zapukał do drzwi, no to ja już odruchowo uciekłem do, do e, pokoju, który był obok. No i jak się okazało, że to jest dziennikarz i wręcz chciał przeszukiwać dom w poszukiwaniu mnie, no to już nie miałem wyjścia, albo przez okno, albo do szafy.
I do szafy.
No to jest...
Ale nie było nikogo, kto mógłby go przepędzić stamtąd po prostu?
Babcia była tylko.
Nie wypędzała go.
Babcia była, ale on był bardzo uparty, że on gdzieś tam nie słyszał czy coś i, i, i już chciał otwierać te drzwi. No a babcia mu nie pozwalała, więc ja wyszedłem, wszedłem do tej szafy i jak on wszedł do pokoju, popatrzył, że mnie nie ma, no to w kuchni siadł i siedział chyba z dwie godziny i czekał na <laughs> mnie. No a babcia, że jest też tak, takim człowiekiem, że nie potrafi jakby odmówić, czy no wręcz <laughs> wypchać na zewnątrz, no to mówi, no ale Adam nie przyjdzie, on pojechał gdzieś tam, no już różne rzeczy mówiła. No ale dziennikarz był tak uparty, że czekał z dwie godziny, ze dwie i pół godziny.
I w końcu wyszedł zrezygnowany.
No i w końcu gdzieś tam coś, nie wiem, czy coś, ktoś do niego zadzwonił, czy, czy ktoś na niego czekał, no i on w końcu wyszedł.
Tak?
No.
A jaki jest twój rekord w rozdawaniu autografów? Rekord czasowy.
Uff. Trudno mi jest powiedzieć, na pewno na takie rekordy to były pobijane w Zakopanem na, na skokach, gdzie często po zawodach stałem to dobrych parę godzin i rozdawałem kartki. Zawsze jak jechałem do Zakopanego, to miałem coś takiego, że przygotowywałem sobie kartki w domu, siedziałem parę godzin i podpisywałem je. I no tysiące tego było, powiem szczerze. Czasem taką torbę specjalną miałem, gdzie pakowałem te kartki i brałem ze sobą, już wiedziałem, że na skocznie je muszę mieć, że jak później pójdę, to tylko rozdam.
Dużo mniej czasu oczywiście e, trzeba było temu poświęcić, jakby tam na skoczni.
I te kartki pewnie, i pewnie szybko się kończyły.
No szybko się kończyły, tylko że dochodziło do takich sytuacji, że ludzie nie wierzyli, że to jest mój podpis i musiałem drugi raz podpisywać tam na miejscu. Więc później na przykład brałem dwie kartki czy trzy i mówię, popatrzcie, no każdy ten podpis się trochę różni od siebie. No i dopiero, ale to też było tłumaczenie, więc czasem było lepiej drugi raz podpisać, bo to było szybciej, niż, niż tłumaczyć. No. Tylko że na miejscu to jest zupełnie inaczej, w rękawiczkach, czy w tym podpisywać, ten podpis już nie był taki jak w domu. <laughs>